Mówił w ten sposób, jak chadzaliśmy tam ulicą Emaus wałami Rudawy aż po czwarty most. Mówił tak: często pytają mnie, za kim jestem w tym kraju, prosta to sprawa. Mówię, najbardziej popieram szyld z napisem bar na stawach. Albo mówił tak: ponad wszystkie cuda świata najmilsza mi błoń zielona trawiata. Kochał się w tych krakowskich błoniach. No, właściwie tam bliziutko było na Krakowie i prezes Cracovii poprosił mnie, żebym poprosił Jurka Harasymowicza, żeby napisał hymn Cracovii. To był tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Cracovia wtedy była w drugiej lidze. Ale tak mieliśmy wejść do pierwszej ligi wtedy. Nie było jeszcze ekstraklasy, tylko była ostatnia pierwsza liga. A Jurek mówi tak, no nie, Makinko, no nie dam rady napisać, wiesz, to trzeba, trzeba tak, wiesz, jakoś to napisać. Dwa lata chodził z tym i nie napisał. A poszedłem do takiego poety, też kumpla, nazywał się Jerzy Michał Czarnecki, świeć Panie nad ich duszą, jednym i drugim. To tamten napisał w Koszalinie przez noc siedemnaście zwrotek. A mówię, coś to jest głupie, a hymn ma mieć siedemnaście zwrotek. Dobrze, jak długo na Wawelu Zygmunta bije dzwon, tak długo nasza Wisła do Gdańska płynie stąd. Ma Wisła, hymn ma. No to teraz napisz to. Ej, Olek, ty se dasz rady, z Jurkiem se dałeś Harasymowiczem rady, bo tak poprzestawiałeś to Makino, to w takim razie tutaj też poprzestawiaj. No i faktycznie napisałem ten, skomponowałem ten hymn Cracovii. Jurek kochał Krakowie, no Boże kochany, raz mi zemdlał nawet, bo Cracovia przegrywała, wygrywała do przerwy dwa zero, a po przerwie przegrała z jakimś takim klubem, nie było tego na mapie w ogóle. I, i Klopol Dębica. trzy dwa przegrała Cracovia. No to Jurek mało zawału serca nie dostał. Mówi: Olek, wyprowadź mnie ze stadionu, bo mnie tutaj tak łupie, że szkoda gadać. No to wyszliśmy w ogóle z tego. Ale zaśpiewam Państwu tylko jedną zwroteczkę, dobrze? Wziąłem sobie z hymnu, z hejnału, hejnał, znacie Państwo, nie? To sobie wziąłem początek do tego hymnu Cracovii, tak. Krakowio ma z Mariackiej wieży, hejnał płynie, z ratuszem bierze ślub. Cracovia w całej Polsce słynie, biało-czerwony klub. Eja, Cracovia, Cracovia, kochany klubie nasz. Cracovia, Cracovia, śpiewajmy jeszcze raz. Cracovia, Cracovia, kochany klubie nasz. Cracovia, Cracovia, śpiewajmy jeszcze raz. No to tylko tyle zaśpiewam, chociaż są cztery zwrotki bardzo piękne, ale to jest ten prawdziwy hymn Cracovii, bo ja należę do Rady Seniorów Cracovii. No troszeczkę młodszy byłem od Jurka o jakieś, no nie wiem, on był trzydziesty trzeci, no tak, to ja też ten trzydziesty któryś. <laughs> Nie, już nie chcę mówić, ale zrobili mi w Krakowie na, na balu na placu taką imprezę, <laughs> dwie siekierki. <laughs> No i taki jeden z przyjaciół przyniósł mi takie, takie dwie laski zakopiańskie i tak ustawił i mówi, patrzcie ludzie, co ten Makino ma? Wszyscy dwie siekierki. <laughs> No. No to może w takim razie jeszcze zaśpiewam coś Jurka, prawda? Yy, nie wiem, może baladę zwierzyniecką, bo to taka jest balada, którą Jurek bardzo lubił. Wieczorem ciągnięty przez śledzie, księżyc przez zwierzyniec jedzie, jeszcze się lampa nie urywa, kulawy lorek w kącie kima. Godzina jest za siedem, trzy papugi, siódma szefie. W walizce powieść mu z kuriera. Dwie kobitki huśtały się w lesie i baron poliównie ze sztucera. Na czopce rośnie polski lasek. Tutaj się schodzi księżycowy świat. Czesiu Czorny i Rufino, Ciamper, Belmondo i Makino. Lecz siupy zaczynają się dopiero, kiedy przychodzi Ferdek Bolero i grzecznie lampę psztyk i ciemno. W powietrzu cyce latają Palermo. Goście się bawią jak dzieci. Czasami stół ponad stół leci. Gadają dośmo i nagle huk. Samotny kapoś leci z nóg. I pan różne są wice, różnie kobitom kołyszą się cyce. I życie, życie dalej naprzód mknie, lecz samo życie nie wie gdzie. I choć nam tutaj trochę ciasno, lubimy swoją muzę na kwaśno. I kwaśne piwo, i kwaśny czar. Cały jest tutaj Emaus gwar. Cały jest tutaj Emaus gwar. Też dobrze, prawda? Dziękuję.